Siema, siema widzu, witam was z fanpage'u o Frizie. Zamieniamy się dzisiaj na fanpage o Buddzie, <laughs> bo to jest takie uniwersum, które no cały czas naturalnie mnie ciekawi, ale to dlatego, że jest wiele odpowiedzi, na które nie dosta- wiele pytań, na które nie dostaliśmy odpowiedzi. Jeżeli chodzi o Buddę, to całe aresztowanie, o jego stanowisko i tak dalej. I wiadomo, że on gra tym, on gra tym marketingowo, że on specjalnie tak troszeczkę wydaje jakieś odpowiedzi, dlatego, że on teraz jest wielkim raperem i tworzy cały album. No, no, na swoim kanale nadawczym napisał, że praca nad całą płytą zakończona. Teraz klipy w trakcie. W piątek singiel otwierający płytę. Widzimy się, słyszymy się. Tak, on wypuszcza, on wypuszcza całą płytę, widzowie. <laughs> I tak jak już wiele razy mówiłem, że jestem fanem kontentu Buddy, e, samego w sobie, już pomijając całą politykę i jego niektórych ruchów i tak dalej, to muzyka? <laughs> No to nie jest muzyka do słuchania, no. On mądrze robi, bo wiadomo, że ludzie przynajmniej raz to będą odsłuchiwać, lub dwa, lub trzy na przykład ja pewnie, żeby znajdywać jakieś wskazówki lub easter eggi dotyczące jego postaci obecnej, więc to bardzo cwanie robi. No i tam jeszcze napisał, że był taki moment, w którym media zrobiły ze mnie tytułowego top bandytę. Sytuacja dość zabawna, bo przedstawionym byłem jak boss jakiejś solidnej grupy i zajmującej się zawodowo grubymi tematami, za które grożą grube wyroki. No nie no, że grupa przestępca, przestępcza, tak? Że on był, że niby prowadzi grupę przestępczą, no ale wiadomo, że ludziom pierwsze co się kojarzy z przestępcami jakieś rzeczy typu, nie wiem, jakieś ataki, bronie, dealerstwo i w ogóle tego typu sprawy, ale, ale też możesz prowadzić grupę przestępczą, która nie zajmuje się takimi rzeczami, tylko nie wiem, hakowaniem Facebooka ludzi. <laughs> Że takie rzeczy, które raczej się nie kojarzą z takimi właśnie agresywnymi rzeczami. Tymczasem cały czas mówiliśmy o jakimś gnojku spod Krakowa, który kręcił, może trochę za drogie, filmy na YouTube'a. No tak, no, aresztowali się za filmy na YouTube'a. <laughs> Ten numer to nie żadna odpowiedź na zarzuty, to nie żadne wyjaśnienia, ten numer to realna wizja co po niektórych na temat mojej osoby, która okazuje się fikcją. Czyli, że co, tak jak postrzega państwo pewnie, tak? Pa- państwo jak patrzy na Buddę lub jak on czuje, że państwo na niego patrzy, tak obstawiam, że o to chodzi. Bo widziałem zapowiedzi, co będzie w tym teledysku i tak totalnie szczerze mówiąc, nie. <laughs> Nikt tak nie patrzył na Buddę z widzów. Przynajmniej no ja na to nie, tak nie patrzyłem i nie widziałem, żeby moi widzowie tak na niego patrzyli. No, no nie jako bandyta, który, nie wiem, tam robi ma mafijne jakieś rzeczy. Top Bandyta to numer mówiący o medialnym absurdzie z przymrużeniem oka. Dzięki za setki tysięcy z was nie dała się wymanewrować. To, co dla was szykujemy w najbliższym czasie, to nic innego jak koleżeńskie dzięki za to. Na służbie. I jeszcze dał, że już wszedł teledysk i siema mordki, numer klip na muzyczną rozgrzewkę. Cały projekt to raczej mocna ofensywa z momentami humoru. Ale do tego, o czym to wszystko, przejdziemy później. Obecnie premiera Top Bandyty. Liczę, że konwencja, zabawa słowem, a na deser klip się wam spodoba. Dzięki. Nie wiem, czy jemu najwygodniej po prostu jest robić tą muzykę też, no bo wszystko w sądzie może potem właśnie tłumaczyć jako artyst, że, że jakby, że jest Artystyczny do twór, coś takiego pewnie, tak obstawiam i se może mówić więcej. Nie, no zobaczymy, zobaczymy co w tym teledysku zobaczymy, zobaczymy też w tej piosence, <laughs> zobaczymy i bardziej przesłuchamy.
Ja to, ja to już teraz bym go kładł.
Trzymamy się planu, wychodzi, leży.
Jak on potrafi tam wleźć rano i wyjść w nocy, to co ja mam tu czekać dzień i noc i szczać do butelki, tak?
Dla mnie możesz szczać w gacie. Tylko pamiętaj, że ci potrącą za pranie tapicerki. Ty, wracaj, wychodzi. Wracaj!
O kurwa.
Aha, że, że niby G T A jest i że z pierwszej osoby jest ten teledysk, aha, że, że, że jest bandytą, dobra. No, fajna. No, ka każdy, dokładnie każdy tak patrzył na Buddę, że ukradł to wszystko. Mhm. To wcale nie tak, że na przykład Oj Wojtek wyszedł i wprost powiedział, że zarobił dwa miliony na tej loterii ostatniej, o której nikt w sumie nie gadał. <laughs> I była totalną flopą, więc to tylko daje obraz, jakie tam mogą być kwoty, jeżeli chodzi o Buddę, więc to, że on sobie takie auta po miliony złotych kupuje, to już nie robi może aż takiego wrażenia, nie wiem, w, w sensie, że, że to nie ma jakiegoś takiego domyślania się, że a pewnie kurde ktoś go funduje. No nie, <laughs> jego widzowie go fundują, kupując los.
Jedź za nim! Jedź za nim!
Trap. Mam listę Interpolu zdobytą w kielni osiem telefonów, jakbym był ośmiornicą. Ciągle, ciągle nowy numer jak w serialu epizod i nowy adres do sprawy karnej.
Teraz zapytacie, Zebo, dlaczego Budda dał losowe swoje zdjęcie przez dziesięć sekund na klipie? To ja dałem. <laughs> Nie spodziewałem się, że będę musiał robić tutaj jak z fagatą, czyli cenzurować klip, ale YouTube takich rzeczy nie robi, no, nie, znaczy nie lubi. No tutaj była udawana broń oczywiście, ale ja nie będę ryzykował i że niby strzela do policjantów i tego typu sprawy. No, no nie, nie robimy tak. Poza tym tak, no ludzie, ludzie mieli takie spostrzeganie na Buddę. <laughs> On sobie tak dodaje, ja mam wrażenie, że on sobie tak ego pieści tym, że on myśli, że ludzie myślą, że on naprawdę jest jakimś mafiozą, no.
Budzi mnie trapfon, mam listę Interpolu zdobytą w kielni osiem telefonów, jakbym był ośmiornicą.
Nie no, przepraszam, to nie brzmi dobrze. No ta pierwsza płyta Buddy nie brzmiała dobrze, ta płyta Buddy też nie brzmi dobrze. <laughs> No, no, mo, mo, jedyne co widać to większy budżet na teledyski, że to faktycznie fajnie wygląda poniekąd, że starał się być oryginalny, bo Budda był z tego znany, że jakby szokował ludzi jakością i tak dalej swoich filmów, no to teraz nadrabia w teledyskach, ale no nie, no nie, ta jego muzyka to jest jednak taki trochę... <laughs> Taka kurde, no nie wiem, no, taka bez emocji.
Ciągle nowy numer jak w serialu epizod i nowy adres do sprawy karnej zostaw awizo. Rzucam bańkę na podłogę i wygląda jak trawnik. Więcej mąki mam na stole niż Kar.
Tutaj jakby coś YouTube i widzowie, to jest mąka. Jakby Budda na swoim stories pokazywał, że jakby coś to jest mąka i kupował dużo mąki do tego teledysku. Żeby potem mi tu nie było. Ale ja nie wiem, po co on te jakieś mąki w ogóle jakby zgrywa tego mafiozę, że niby ludzie tak na niego patrzyli, bo, bo ni-, nigdzie nawet nie było mowa o jakimś, nie wiem, handel, ha, handlu jakimiś rzeczami nielegalnymi czy coś takiego. Jakby co, co to w ogóle ma być?
A pod domem to więcej koni niż w stajni. Każda fura jest na słupa, nie wiem co to podatki. Wyciągam typa z Audika i leci bomba na łeb, bo nie będę czekać rok na G T A sześć.
Nie no, ale jak na piosenkę otwierającą cały album, to ja nie wiem, co to ma być. <laughs> Naprawdę. To ja, jakby ktoś mi takie coś wypuścił, to bym tego niciula nie słuchał. To ja tylko, ja to teraz tylko słucham dlatego, że to jest Budda. Ja nie mówię, że to źle brzmi, ale też nie mówię, że to dobrze brzmi. On się za bardzo nakręcił z tymi swoimi ziomkami pewnie. Oni są takimi lekkimi jesmanami przez to, że też to jakby robili, współtworzyli. I wiadomo, że jak tworzysz coś, to myślisz o tym lepiej niż faktycznie jest. Mógł to jakiejś osobie, nie wiem, obiektywnej pierw wysłać. Ej, co myślisz o tej piosence? <laughs>
Żadne weksle in blanco, trzy pasy jak dres. Mordo po nich to do banku wchodzę z klamką po cash.
Właśnie, zapomniałem o tym samochodzie. On go jakby kupił, zrobił, okleił, ściągnął do Polski i na tym się zakończyło. <laughs> A to, to, to auto miało potencjał dość spory, no ale w ogóle Budda jako content creator miał p- potencjał, ale się dorobił na loteriach i stracił chęć nagrywania normalnie odcinków. No taka jest prawda, nie?
Jadę dwieście po mieście w zabudowanym, całkiem nieźle ubranym sklep Prady.
Ja, ja mam wrażenie, że ta piosenka jest taka sztywna, ja naprawdę nie jestem jakimś, wiecie, specem od rapu, w sensie to trochę piosenek już przesłuchałem tych youtuberów, no i to, to nie jest jakoś wysoko u mnie na liście piosenek jakby raper, youtubero-raperów, a on chce tylko iść chyba w muzykę teraz, no nic nie robi poza muzyką tak oficjalnie, więc no nie wiem, no, no tak to, kurde, bym powiedział, że nawet Faustyna chyba lepiej od tego brzmi. Kolejny youtuber, który niszczy swoją karierę youtubera i zamiast robić to, za co ludzie go pokochali, to robi się jakimś pseudoraperem. No i po co ci? Ja bardzo szanuję, teraz będzie lizanie czterech liter, na przykład takiego Mortalcia, bo on potrafił połączyć jednak to, że z jednej strony sobie robi muzykę, ale też robi cały czas content i wie, że z tego będzie żył. Bo tak totalnie szczerze mówiąc, jak dla mnie to jest takie plucie trochę w twarz swoim widzom, że jak nagle przestajesz robić to, za co oni cię lubili i nagle stwierdzasz, nie, ja robię muzykę. <laughs>
dwieście jak surfer po czerwonej fali. Moja grupa to te chamy, co handlują. Grupa, co przerzuca temat do klienta na Stany. Moi ludzie już nie mają nawet miejsca na dziary.
Ale w sumie to jest wciul mądre. No ja już mówiłem, że z punktu biznesowego to pewnie nawet i mu się bardziej zwróci niż te jego filmy. No bo te, te jego filmy to musiał wydawać coraz więcej na te filmy i pewnie za AdSense'a mu się samego nie zwracało, tylko te loterie robił i dzięki temu sobie boostował budżet, a teraz loterii nie może robić, więc mu się nie opłaca. Aczkolwiek, aczkolwiek widziałem, że M G P dalej jakieś tam loterie robi, czy tam nie loterie, tylko konkursy to się teraz nazywa. I jest tam jakiś inny myk, a to jest dość ciekawe. Ale <laughs> tutaj on wie, że na przykład ludzie będą chcieli na koncerty chodzić, nawet jeżeli te koncerty nie będą super pod względem jakości muzyki, tylko będą chcieli chodzić na koncerty dla Buddy. Po prostu będą to traktować jako jaki meet and greet trochę z Buddą, że mogą go zobaczyć, bo za nim tęsknią i tak dalej, więc no to jest takie dojenie, dojenie do końca w, w miarę mądry sposób.
Ja i oni zawsze sztywno, a ty jesteś krypto. Kupię sobie całą giełdę, a nie jeden bitcoin. Chcesz pogadać, no to pisz do adwokata albo idź stąd. U nas zawsze wódki,
O, i tu na przykład wiadomo, że on na pewno po prostu tutaj fikcję sobie robi, że faktycznie tak jak oni na niego patrzą. A tak naprawdę on mówił wiele razy, że on nie tyka w ogóle alkoholu. Byłem na filmie Buddy, <laughs> więc, więc ni- niestety, no, trochę, trochę wstyd się do tego przyznać <laughs> teraz, patrząc na te wszystkie sytuacje, ale no on bardzo podkreśla, że on nie pije alkoholu, on jest jak Freezer, nie? Ja alkoholu to w ogóle, ja chcę być dumny z tego na starość, że ja w ogóle alkoholu nie piłem. No i fajnie jakby dla nich, nie?
kata albo katar. Kończę blanta, zrobię wam na chatach destroy banda, każdy z nich to wandal. Znów niezapłacony mandat, zerwany z szyi kajdan, modelki w samych majtkach, o. Bo to przed takimi jak ja ostrzegała twoja matka. To akurat prawda.
Ja, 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 ja to słucham i ja wiem, co autor miał na myśli, tylko nie wiem, co miał na myśli, że aż tak bardzo to, że cały teledysk o tym zrobił, że u, tak mnie ludzie spostrzega. Nikt cię tak nie spostrzega. <laughs> Nikt, nikt, nikt nie mówił, że ma jakieś panienki, że jakieś kurde tutaj bale do noca i tego typu sprawy. No, nikt, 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 nikt tak nie mówił, jakby on, on sam sobie to wymyślił. Zgaduję, że to w jego głowie to jest jakieś, wiecie, artystyczne nawiązanie do tego, że ludzie sobie dużo dopowiadali do jego sytuacji, ale i on jeszcze bardziej przedobrzył, że jeszcze bardziej dodał tej sytuacji, ale wiesz, no ludzie do, dopowiadali do tej sytuacji sobie rzeczy tak w miarę rozsądnie mi się wydaje, biorąc pod uwagę po prostu sytuację i pod uwagę na przykład to, że Jose wyszedł i zrobił podcast o tym, co się między wami działo, jakieś screenshoty pokazał i tak sobie dopowiadali sytuację. A ty, że na to jakkolwiek nie odpowiadałeś, to się nie dziw potem, że ludzie sobie dopowiadają, no to jest proste.
Mnie od dawna już p***li to, gdy w internecie ktoś p***li coś, że Budda to to bandyta i nie zasypiam bez kopyta, a szósta rano słyszę huk, to nie dźwięk budzika tylko.
Aha, no i to jest ta pierwsza piosenka i ona nawiązuje, że piąta rano i słyszę i piąta rano budzik coś tam, coś tam, że się do niego wbijają i to wow, każda piosenka się łączy jedna z drugą, ale wielki artysta. <laughs> Ech, nie wiem, ja może głupi po prostu jestem i tak z tymi piosenkami i z tym czasem, który upływa, już dużo tego czasu upłynęło od tych wszystkich zarzutów w jego stronę i to nie chodzi mi o zarzuty jakieś prawne, tylko zarzuty po prostu moralne, pod wieloma względami od jego wspólników byłych i nie tylko, jego na przykład brata też. No to jakoś mam takie, że mam nadzieję, że on wyjdzie i to sprostuje jakoś i będę miał znów pozytywne o nim zdanie, bo ja naprawdę czuję nostalgię nawet jak na niego patrzę, ale kurde, no, no i głupi jestem, no i tyle chyba. Głupi i, głupi i naiwny. Zobaczymy, co z tego jeszcze wyniknie. Może jeszcze mnie zszokuje, widzicie, nadal mam to nadzieję. Ja, ja mówię, no głupi jestem po prostu. Zostawcie lajka, zostawcie suba, oglądajcie do końca, widzimy się jutro i na razie.